Byliście uwięzieni w banku.
Tak, kończył nam się czas. Tak jak teraz.
Zjawili się w mieście. Gdzie dokładnie to było?
Przed budynkiem był plac. Mieliśmy bombę. Czekaliśmy w banku na Millera i Kowadło 3. Skontaktowałem się z nimi. Chciałem wiedzieć, kiedy dotrą na miejsce. Powiedzieli, że za 3 minuty. Że będą za 3 minuty.
No w takim razie witam was w kolejnym odcinku z serii Battlefield 3, jestem Malior. W takim razie kontynuujemy kampanię. Jesteśmy w jakimś mieście. O, ładnie to miasto wygląda. Strasznie to wygląda.
Jest jeszcze jedna, na prawo, ale będzie ciasno. Okej, do dzieła.
To będziemy przez tą wąską uliczkę jechać? A, tak.
Kurde, stary, nie jest dobrze. Miller, złaź! Zamykamy włazy! Bez piechoty nic nie będziemy widzieć.
Dobra, <laughs> oczywiście ja znowu będę musiał kierować.
Chcesz oberwać od snajpera? Coraz weselej. Granatnik na dachu! Atakować! Atakować!
Gdzie, gdzie, gdzie?
Dostaliśmy! Dostaliśmy! Kierowca, zabierz nas stąd!
Kurde, ale teraz tak się strasznie kiepsko kieruje tym czołgiem. Strasznie kiepsko się kieruje.
Trafili nas! Czołg sprawny!
Dobra, w takim razie mam to wyjechać, co? A jednak. Wszystko rozpieprzam przy drodze. Po drodze.
To był czołg? Tak, też go widziałem. Bank jest z tamtej strony.
Kurde, <laughs> nie mogę go trafić za Chiny. Czy nagle tak te elementy migają tego interfejsu? Strasznie. Przez to nie widzę celu.
Dobrze, jeszcze ostatni. Co, zniszczył się? Kurde, ja się zwracam uwagę na różne elementy otoczenia, a we mnie napieprzają z RPG-ów. A nie zniszczył się jednak, szkoda. Tak zawsze testuję.
Kierowca, zabierz nas stąd! 3-4 pocisk!
Omg, jak mnie napieprzają.
Co to kurwa było?
Ale to chyba tak miało być. Sądząc po cutscence <laughs> króciutkiej.
Miller, na górę i zobacz, co jest grane.
Ja już nie kieruję jak coś.
Ale straciliśmy silnik i hydraulikę. Gdzie jest zespół do ewakuacji? W drodze, trzyma się. Mam nadzieję, że cokolwiek to jest, jest tego warte. Zmień kanał taktyczny 3. Przyjąłem. Zmieniam kanał. Weź kurwa!
Fajna fontanna.
Gotowy? Jesteś tam? 1-3.
Przyjąłem. Słuchaj, tu nie chodzi o nas. Tam ma być atomówka. Czujesz to gówno?
Atomówka? Zrozumiano.
Musimy dopilnować, żeby te dupki jej nie dorwały.
Słyszę. Zrobimy co się da. Wracamy na kanał operacyjny.
Szajbus 1-3, powtarzam, tu 30 sekund od was.
Chyba z tej strony przylecą, co?
Przygotujcie się do ewakuacji, potwierdźcie odbiór. Przyjąłem, oznaczamy lądowisko idziemy, odbiór.
Widzę was, Szajbus 1-3, kowadło 3-1. Ze wschodu i z zachodu zbliżają się do was żołnierze wroga.
A no idą jednak.
3-4 przyjąłem, czysto. Miller, osłaniaj Szajbusa 1-3, 50.
Dobra, chyba jeszcze... O, tutaj.
1-3, przygotować się, 20 sekund do lądowania. 5-4-0, tu kowadło 3-4, nasz pojazd chyba nie działa. Możemy się ewakuować Szajbusem 1-3?
Dobra, piękny headshot.
Mamy na pokładzie rannych, brak miejsca. Jak odbiór?
Przyjąłem.
<laughs> Pięknie się ich rozwala to.
Kowadło 3-4, tu święty 4-0, przesyłka na pokładzie. SSR powinny zaraz was być, odbiór.
Kowadło 6-6, kowadło 3-4, status SSR, odbiór.
Dobra, chyba będziemy się zbierać, co?
Za 15 minut.
Tak jest!
Będzie koniec misji.
Co, nagle nic się nie będzie działo, tylko będę cały czas nawalał z tego działa?
Działo bezużyteczne! Wychodzę! Kowadło 6-6, kowadło 6-6, tu kowadło 3-4. Macie jakieś wsparcie? Jesteśmy pod ciężkim ostrzałem. Czołg został unieruchomiony, nie możemy walczyć!
Przyjąłem. Pracujemy nad wsparciem z powietrza. Robimy, co się da. Odbiór!
Potrzebujemy ich teraz!
Co mnie...
Trzymaj się, synu. Już lecimy.
Chyba już nie przylecicie. Znaczy nie macie po kogo.
Witam.
O, ale oślepia.
Miller. Zgadza się? <laughs> Amerykanie i ich pamiątki. Własność twojego syna jest nazwisko. Johnny Miller. Mam nadzieję, że za bardzo za nim nie tęskni. Dzieci przywiązują się do takich rzeczy. Kiedy je zgubią, potrafią płakać całymi dniami. Wiesz czemu? Bo te drobnostki przypominają im o miłości. Ale strata jest częścią dorastania. Prawda? Częścią dorastania jest akceptacja nieuchronności śmierci. Rozumie pan, panie Miller? Nieuchronności. Tak mawiał mój ojciec.
Dla swoich dzieci będziesz bohaterem. Może to dla ciebie jakieś pocieszenie?
Amadej, Adziom. Wstyd. Przybywacie do naszego kraju, by nas mordować i nazywacie nas terrorystami, gdy próbujemy ratować nasz kraj i ludność. To cena, którą zapłacicie.
Ja nie ruszam kamerą nic. O, chyba już koniec. Co będzie? Aha, dobra, kolejna misja. No to w takim razie wam dziękuję za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, polecajcie znajomym. Do zobaczenia w następnym odcinku, więc dzięki, cześć, trzymajcie się ludziska, hejus!